W tej partii Łukasz grał czarnymi, a Radek grał białymi. Tutaj na pewno Radziol się cieszył, że zdążył jako pierwszy rozszerzyć, natomiast wtedy Łukasz oczywiście może zaatakować troszkę narożnik białych, no i też powinien się cieszyć. Natomiast należy jak najbardziej tutaj wymienić coś takiego. Tak jak w grze, tylko wymienić. Teraz była też szansa, żeby teraz wymienić. Wymienić i później skoczyć. A tak to gorzej, bo tutaj trochę kształt się psuje. Tak naprawdę to nawet w tej chwili jest grywany taki ruch. Chyba. Nie jestem pewien. Może nie. Czy się tutaj gra? No jeśli czarny tu, to wyjdziemy. To na pewno fajnie. A jeśli tak, no to pewnie też przepchniemy. No to wszystko jest w miarę to samo. No czarnemu się opłaca to wymienić i mieć spokój. No a tak to Radziol psuje dalej kształt Łukaszowi. No i teraz może czarne powinny były się połączyć tu, no bo to przecież to jest ważne, a nie to, co się tam dzieje po prawej stronie z jakimiś dwoma kamieniami, które nikogo nie interesują. Natomiast czarne połączyły te dwa kamienie, no i zostały rozcięte tam, gdzie to ma większe znaczenie. Naprawdę te dwa kamienie to niezbyt są ciekawe, dlatego że białe już całkowicie żyją. Całkowicie żyją, czyli to są tylko pojedyncze punkty, jose, a zostajemy rozcięci. Tutaj Łukasz trochę optymistycznie gra taką getę, natomiast ta geta, jak się okazuje, za chwilę się okaże, nie działa. Może lepiej było w takim razie poczekać trochę. Może można było spróbować zagrać jakąś wymianę. To może wtedy jakaś inna geta zadziała. Chociaż też nie bardzo. Właśnie, co z tą getą? Ona też oczywiście nie działa, natomiast możemy na pewno ładną kluskę zafundować przeciwnikowi. Chociaż przeciwnik zdoła uciec w całkiem, całkiem porządnym kształcie. Ciekawy wariant. Wydaje mi się, że akceptowalny dla czarnych, ale dla białych również. Również akceptowalny dla białych.
No ale w grze to się zupełnie nie powiodło, no bo jeśli nie grać żadnej, żadnej gety, no to lepiej sobie po prostu wyskoczyć na przykład. A tutaj próba gety nieudana, no i nawet się kluski nie udało sformować. Z tym, że była szansa, bo no, tu jak białe wyszły, no to to jest bardzo źle. Białe mają podnuki i jeszcze kolejne podnuki i zdążyły odpowiedzieć. Białe rozdzieliły czarnego bardzo silnym kształtem. No to co powinny były czarne zrobić? Czarne mogły po prostu oddać cztery kamienie, bo te cztery kamienie nikogo nie interesują. Oddajemy je. Jeśli białe się upomną jeszcze o kolejne cztery kamienie, to też oczywiście z wielką radością je oddamy, bo te cztery kamienie również nikogo nie interesują. To jest może takie paradoksalne, no bo wydawało się, że zostaliśmy rozcięci, prawda? Co zostało rozcięte? Zostały rozcięte te nasze cztery kamienie i te nasze cztery kamienie i teraz musimy sobie z tym jakoś poradzić. Więc uratować najlepiej i tych, i tych. A tutaj nagle mówię, że ani jedne cztery kamienie, ani drugie cztery kamienie nikogo nie interesują. No więc no, interesowały, póki były interesujące. No ale jeżeli możemy na zewnątrz sobie taką olbrzymią siłę uzyskać, a tutaj swoją drogą to jest tesuji czy nie ma? Może tak trochę lepiej zagrać białemu. Czarne tak nie mogą. No ale dobra, mówmy raczej o tym wariancie, bo jest łatwiejszy do zrozumienia. No więc tak naprawdę nie chodzi nam o cztery kamienie, ani jedne, ani drugie, tylko chodzi o ideę. I tutaj idea nagle zostaje zrealizowana przez zupełnie inne kamienie, ale wciąż jest zrealizowana. I owszem, biały no, zyskuje na tym nawet ze 20 punktów, ale taką siłę zyskujemy, o jakiej w ogóle nam było trudno marzyć wcześniej. To też osłabia tę grupę białego, tam mamy duży potencjał na mojo, także można było oddawać. A czarne nie oddały. No w tej chwili to trudniej akurat byłoby oddawać cztery kamienie, bo teraz to są nadal kamienie tnące. No a my z kolei nie zamknęliśmy białego od zewnątrz. No więc rozumiem, że Łukasz tu zagrał, no ale strata kolejnego kamienia i kolejne podnuki dla białego to jest przykra sprawa. Więc na pewno poważnie rozważałbym mimo wszystko wydłużenie. No tylko, że co? Białe przejdą się tutaj i nas odetną. Odetną nas. Dobra, dobra, ale my możemy złapać białego w Getę. To jest znana geta, słynna bardzo. Białe nie są w stanie sobie tutaj dorobić więcej oddechów niż właśnie te trzy, które mają. Tak? Jeśli białe próbują się wyrwać, to okazuje się, że nawet tutaj konie mogą stworzyć, nie da się wyrwać, są to tylko i wyłącznie trzy oddechy. Może dobrze jest białemu tutaj trochę pograć, żeby pojawiły się punkty cięcia. No i pojawiłby się słynny problem, jak nie pozwolić czarnemu dorobić sobie więcej niż trzech oddechów. Na przykład taki ruch jest zły, bo czarne od razu mają cztery oddechy. No i istnieje tutaj tesuji nazywane brzuchem borsuka. Ten ruch i jeśli czarne tu, to my tu. Jeśli czarne tu, to my tu. A oczywiście najciekawsze jest, co się dzieje, jeśli czarne zagrają takie hane. Wówczas jeśli my byśmy zagrali tutaj, no to już czarne zdołają sobie dorobić te oddechy. Więc gdzie jest kolejne tesuji? Tesuji numer 2. Na czym polega brzuch borsuka? No znowuż jest to ten ruch. I znowu czarne nie mogą sobie dorobić trzech oddechów. Warto znać na pamięć to tesuji, bo rzadko się zdarza, ale jak się zdarza, to jest po prostu przepiękne. Czy rzeczywiście działa? A co jeśli czarne popełzną raz jeszcze? Czy tutaj nie będzie jakichś problemów z oddechami, coś tam, o, zdarzy się coś nieoczekiwanego. No rzeczywiście jakieś problemy mogą być, ale to białe sobie poradzą z tymi problemami, po prostu tnąc już w tej chwili. Owszem, może czarne coś zyskają w rogu, ale to też nie jest jasne, czy to lepiej dostać takie kamienie czarnemu, czy może lepiej jednak zagrać tam na zewnątrz, a może jak na razie najlepiej sobie to wszystko odpuścić. Czy to jest dobry rezultat dla czarnego? Gdyby tutaj nie było tych punktów cięcia, to powiedziałbym, że pewnie tak, ale jak są te punkty cięcia, a no straciliśmy jednak mnóstwo punktów, to raczej nie. Czyli szkoda, wielka szkoda. No to może jakoś inaczej. To może najpierw zagrajmy tutaj. Jak białe odpowiedzą, no to śmierć niesiemy białym. Jeśli białe wydłużają, no to my teraz grozimy narożnikowi białych straszliwie. Ale czy zdołamy przeżyć? Nie zdołamy. A niech to. No to szkoda. No więc to byłby zły rezultat dla czarnego, natomiast to, co w grze, to też jest zły rezultat dla czarnego. Nie wiem, który gorszy. Może lepiej było jednak się tu wydłużyć. No ale nie widzę tutaj jakiegoś mądrego, innego rozegrania. Niestety. O, może tu.
Co sądzicie o takim ruchu? Jeśli białe tu, no to już będzie nam łatwiej. Ciach, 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 ciach. Teraz już przeżyjemy. Śmierć białemu. To jest Tesuji. Jeśli przeliczyć te wszystkie warianty, to można zagrać sobie taki ruch. No, białe mogą odpowiedzieć oczywiście jakoś inaczej, ale jak? Tak? Coś zyskamy. Rzeczywiście jest to genialny ruch to S4. Białe by pewnie były zmuszone do pchnięcia raz jeszcze i wówczas czarne mogłyby zagrać tu i wówczas białe nie zyskałyby ponnuki. Też byłby to dobry rezultat dla białego, ale nie tak dobry jak w grze. Ja to nie wiem, bo może się tutaj pomyliłem, bo to wszystko wymyśliłem teraz na poczekaniu. Jak już gadam, tak leję wodę, no to przy okazji sobie układam jakieś warianty. No ale to, co się stało w grze, no to jest bardzo złe dla czarnych, no bo mieliśmy tutaj przycisnąć białego w narożniku i zyskać wpływ, tak? Taki był początkowy plan. Biały się tu rozszerzył, no to my coś w zamian. A skończyło się tak, że biały ma sporo punktów w narożniku, silny kształt na zewnątrz, a my mamy dwie słabe grupy po obu stronach, a biały sobie konsoliduje swój teren, swoje terytorium. Biały teraz zainwadował, słusznie, słusznie, chociaż też na pewno wchodziłby w grę jakiś taki pincer i atak na grupę czarnych. No ale tak to też w porządku. Czarne dograły, a białe przecięły. No to może lepiej było dograć takim ruchem, żeby tutaj nie było tej groźby cięcia. Chociaż myślę, że czarny nie zginą. Tutaj popełzły białe. Trudno wybrać, tu grać czy tu grać. Myślę, że jak tak trudno wybrać, to może lepiej ani tu, ani tu nie grać. No bo na przyszłość naprawdę to Q12 może być znacznie bardziej przydatne niż S6. No ale na punkty to z kolei S6. Chociaż tutaj w ogóle jest jakiś Tesuji, więc ja nie wiem, czy czarne nie mają się tutaj jakoś bardzo niemrawo przypadkiem. Może muszą tak pchnąć, ale to też nieprzyjemnie zawsze być zmuszonym do pchnięcia. Poza tym tutaj jeszcze są takie problemy z oddechami. Także raczej to Q12 było lepszym pomysłem. No a przede wszystkim to mogliśmy z tym poczekać, no bo co? Nikt nas nie popędza, nie pogania. No a tak to białe pomogły czarnemu tutaj tylko wzmocnić swój kształt. Nie wiem, czemu czarne raz nie przecięły. Zawsze przeciąć raz należy i później kontynuować już jak się chce.
Czarne się rozszerzyły. Bardzo dobrze, że się rozszerzyły, to też pomoże tej grupie. Ta grupa była bardzo słaba, ciężka, duża i możliwe, że białe powinny były jednak coś tutaj zagrać, ale nie wiadomo co. Może chociażby coś takiego i nie wiem, trochę to też wyglądało, jakbyśmy odprowadzili czarnego do domu, prawda, za rączkę. No ale to co w grze, no to też czarne się mają dobrze. Rozumiem to uderzenie, dobry ruch, no bo właśnie uderzamy, dlatego że obok jest słaba grupa, no ale czarne nie będą miały problemów z znalezieniem dobrej odpowiedzi, dlatego że po jednej stronie żyją, po drugiej stronie są mocne, tu się wystarczy połączyć, a jak stracą tutaj punkty, to nikogo to nie obchodzi, bo to są bardzo nieważne punkty tworzone od silnych grup. Takie punkty są najmniej ważne. No więc tak, białe uderzyły, no i może to cięcie czarne, to hane czarnego było zbyt ryzykowne, bo jak gramy hanę, a obok się pali, obok jest naprawdę niebezpiecznie, to zaraz będą cięcia i zaraz będą duże problemy. Na przykład coś takiego zostanie zagrane. Ten ruch to zaczerpnąłem od kogo? Chyba w ogóle też od Łukasza, nie? Kto zagrał taki ruch ostatnio w Iglo, tam w rundzie pierwszej chyba? Chyba Łukasz zagrał taki ruch dziwaczny, który ani Atari z jednej, ani z drugiej strony. No a właśnie, a wydłużenie zawsze jest solidniejsze. Później może można Hanę, ale już bez takiego strachu, że nas rzeczywiście, że nas skrzywdzą. Znaczy, może udałoby się białemu przeciąć czarnego, co by było trochę bolesne, ale raczej damy radę, raczej ta grupa nie zginie. No a tak, no to białe mają tutaj całkiem solidny zysk. Zabrały czarnemu punkty te ważniejsze, dlatego że tworzone od kamieni, które jeszcze nie są żywe. Teraz czarne są zmuszone do ucieczki, a białe nadal tam tną, ojejku. No i a tutaj ciekawie się stało. Białe tak rozcięły czarnego, czarne białego. No ale biały to nie jest sukces dla czarnych, no bo to jest tylko kilka dodatkowych punktów, a w żaden sposób nie zagraża to białemu, bo białe tu już są bezpieczne, tam są bezpieczne i ta grupa też jest tylko w większym niebezpieczeństwie. No i w tej chwili Łukasz poddał partię. To pewnie lepiej było co zrobić? Przepraszam, się po prostu wydłużyć i połączyć, no ale tak czy siak, no partia jest dobra dla białego. No to chyba tyle o tej grze, to akurat najkrótsza partia z tej rundy. No ale to przejdziemy sobie do następnej. Dobra.